Dobra. <laughs> She really wanna open this door. Okay. Cześć wszystkim, witam Was w tym filmiku. Ogólnie chciałabym przeprosić na wstępie za to, jak wyglądam, ale mamy piątek, a w poniedziałek wyrwałam wszystkie cztery ósemki, do tego tutaj też mam siniaka takiego żółtego, nie wiem, czy to dobrze widać. I no nie wyglądam zbyt dobrze, jestem puchnięta i mówię w taki sposób, jaki mówię. But yeah, dzisiaj mam do otworzenia moją pierwszą lalkę Skullector i po prostu nie mogłam tego nie nagrać, także I'm so sorry for this. I w sumie za to najbardziej jak mówię, bo ciężko mi się mówi, but you know. The things I gotta do, I gotta do. Ale mamy pudełko od Mattela. Tutaj jest napisane Monster High Skullector Doll. Dobra, będę sobie tutaj powoli otwierać to pudełko. W ogóle moje pudełko jest jakieś dziwne, brudne. Jakby zamokłe i to jest w ogóle, wiecie, właśnie tutaj na jakichś bokach. Mam nadzieję, że wszystko tam w środku jest ok, no bo to jednak jest lalka Skullector. W ogóle nie planowałam kupować żadnej lalki Skullector, mimo tego, że niektóre mi się podobają bardzo. Nie chciałam ich kolekcjonować, no bo jednak to już jest a big deal. No ale ogólnie Corpse Bride, Gnijąca Panna Młoda to jest mój ulubiony film. Tu też miałam jej nie kupować, no bo to lalka Skullector, ale w nocy 2 dni temu właśnie mi się pokazało na TikToku, że jest dostępna na Korobie za 255 zł. Jak to zobaczyłam, to stwierdziłam, że to jest w ogóle niesamowita cena, bo ja myślałam, że ona będzie kosztowała tak jak inne, nie wiem, 350, gdzieś tam 400. I tak rzeczywiście ona kosztowała na Mattel Creations. Także I don't know, jak Korob to zrobił. Tak jak mówię wam teraz, mam nadzieję, że wszystko z tym boksikiem jest dobrze w środku, bo tutaj to pudełko jest jakieś takie, no niezbyt, niezbyt coś tutaj. Otwieramy do rano. Okej. Mam nadzieję, że to pójdzie. Okej, to chyba jeszcze nic. Wow, ludzie, ona jest w takim czymś. Wow. Okej. Jejku. Ale jazda. This is it, guys. I ja stwierdziłam, że w sumie i tak ją pewnie wyciągnę z pudełka, chociaż dalej się zastanawiam, czy ją wyciągać, czy nie. Ale ja raczej nie będę chciała jej nigdy odsprzedawać. This is... Wow, już widzę to pudełko, jest takie, wiecie, fancy, to już jest fancy sprawa.
Okej, ja mam tu przód pudełka. Oh my god. Nie, czekaj, nie wiem, co jest przodem. Okej, nie mam tyłu pudełka, dobra. Okej, także wyciągnijmy sobie ją. Tylko, że pójdziemy sobie na podłogę, bo tu wszystko trzeba ładnie. This is amazing. Dobra, nie wiem, czy nagrywać z lampą, czy nie w sumie. Może z. Będzie ładniej wszystko widać. Okej. Wow. To pudełko jest takie fajne w dotyku w ogóle. Jest takie jakby matowe, ale takie satynowe. Tutaj widzicie, to wszystko się tak ładnie błyszczy. Tutaj w ogóle ją widać z filmu. Mamy tutaj Emily. Mamy tutaj lalkę. Chyba tak standardowo wyglądają te pudełka. Nie wiem, bo żadnego jeszcze nie mam. To jest mój pierwszy. Strasznie się cieszę. Tutaj mamy Monster High Skullector. Tutaj mamy Mattel. Tutaj mamy też lalkę już większą z boku. Right. Tu mamy napisane: kolory, elementy dekoracyjne mogą się różnić. Nawet jest po polsku. Okej. Whatever that means. Tutaj mamy tył. Ech, mamy ten most i ten kościół. A to jest wszystko właśnie z filmu. Tutaj mamy lalkę wklejoną i tutaj w sumie też są sceny z filmu, bo tam też był taki koń na takim czymś. No ogólnie z filmu elementy. No i to by było wszystko. Tutaj od dołu nic nie ma. Tutaj od góry też nic nie ma. No i tak, ja wiem, że tutaj jest przód, także sobie zaraz to otworzymy. Tylko mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. No bo drugi raz tego po pierwszy raz nie otworzymy w ogóle, śmiesznie. Bo to się już rozsuwa, już ją widzę. Did you guys see that? I can see her. Alright. Dobra. Czy to jest jakieś? Nie, dobra. Podoba mi się to, że tutaj widać prawdziwą Emily. Oh my god. Oh my god. Okay. Wow. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my gosh, she's so gorgeous. Wow, I can't believe this. Okay. Okay. Dobra, tutaj tak wygląda to. Okay. Wow.
Wow, no nie, no cudna jest. Okej, co my tutaj mamy? Dobra, tutaj mamy w ogóle tak w skrócie opisane, co się dzieje w filmie w sumie, więc jakby ktoś nie oglądał, to tutaj jest opisane jej historia w takim jakby ładnym opisie po prostu. No nie wiem, jak to nazwać, no po prostu możecie sobie tu przeczytać. Co prawda jest po angielsku, ale myślę, że to nie problem. Right. I tutaj mamy Corpse Bride Tim Burton. Emily, tutaj jest też Skullector, tutaj mamy lalkę z boku. Tutaj też jest lalka z boku. I tutaj też jest lalka. No i tutaj też jest lalka. W ogóle ona jest na tle tego kościoła, kaplicy, tam gdzie ten ślub się miał odbyć. Są te motylki, w które ona się potem zamienia, jak odchodzi jakby stamtąd. Wow, tu w ogóle odchodzi to. Też się zastanawiam, czy ją otwierać, bo zobaczcie, jak ona jest tutaj przytegowana. Dobra, to możemy zdjąć. That is not a problem, ale czy możemy to wyciągnąć? Tu nie ma tego czasem? Damn, jest, jest. I stojak też tutaj jest. Dobra, ja ją chyba wyciągnę, bo jakby XD. To jest moja lalka. Tutaj jest certyfikat, tak to się nazywa. I forgot. Tutaj jest certyfikat. Dobra, odkleję sobie to. Wow, ten filmik będzie mega długi, bo ja jestem mega slow przez te moje zęby, bo cały czas jestem na antybiotyku, guys. These are not fun games. To był bardzo ciężki tydzień. Don't know. Być może. Look at this. Wow, ta kartka też jest taka miła. Mattel Creation Certificate of Authenticity. Mamy certyfikat autentyczności i tu jest napisane this. Jak się w ogóle świeci. Dobra, ty też sobie możecie przeczytać, nie będę tutaj kaleczyć angielskiego. O, to będzie ładnie widać. Right, i tutaj mamy chyba podpis tej babeczki, która to zrobiła cały ten design tej lalki. Certyfikat, on jest bardzo ładny. Schowamy sobie tutaj do tej foliówki na razie. Right, i tutaj też jest stojak, który sobie też od razu wyciągniemy. Zastanawiałam się, czy nie kupić sobie dwóch lalek, żeby jedną sobie trzymać właśnie w pudełku niewyciągniętą, a drugą sobie po prostu otworzyć.
I trochę teraz żałuję, że tak nie zrobiłam, bo jakby chciałabym mieć ją w pudełku. Chociaż ja nie, wiecie, mam takie, że ja nie mam zamiaru sprzedawać tej lalki. Ona i tak będzie stała u mnie na półce i ona będzie i tak. A, coś tu wypadło. What was that? Oh, dobra. Element stojak tam wypadł. Ona i tak będzie w idealnej kondycji, bo ona tylko będzie stała u mnie na półce, więc w sumie to, czy ja to otworzę, czy ja tego nie otworzę, po prostu nie będzie przytwierdzona do pudełka fabrycznie. Co to nam zmienia? Totalnie nic. A będzie sobie ładnie stała. Ok, mamy tutaj stojaczek. Tu mam, wiecie, taki stojak. A po co jest to? Nie wiem. Dobra, sprawdziłam to na TikToku, <laughs> że to jest na nogi? Stojak na nogi? Nie rozumiem, o co tu chodzi, ale okej. Okay. Jak ja mam to tutaj założyć? Nie rozumiem. Am I slow? O, dobra, udało mi się off camera. Dobra, to jest na nogi, bo tą jedną nogę, wiecie, ma kościstą, a drugą ma normalną. I to jest niby na nogi. Patrzcie, to jest tak. Okej, zobaczymy, zobaczymy, jak ją będziemy wyciągać, jak będzie stała. Nie, decyduję się na wyciąganie jej, bo jakby I cannot do this. Emily, wychodzisz stąd. I won't gatekeep her. W ogóle może sobie ją tutaj najpierw obejrzmy. Jezu, piękna jest. Widziałam, że komuś też się trafiła jakby z... Jak to się nazywa? I forgot. Jakimiś takimi kropkami tutaj na twarzy i to była po prostu pleśń. Patrzcie, nawet ma obrączkę. Wow. Wow. Jakie to są włosy miłe. Damn. Moja pierwsza lalka Skullector and this is probably the last. No nie wiem, co by oni musieli zrobić, żebym ja to kupiła po prostu. Dobra, wyciągam ją. This is literally my doll forever. Ja jej nigdy nie sprzedam. Jak ja mogłabym ci to Emily zrobić? Come out, girl. Alright. Yo, jak ona tu jest zabezpieczona wszędzie dosłownie. What the fuck?
Jest. Dobra, mamy wolną ją tutaj. Jeszcze tylko głowa i włosy. Aha, i jej ręce. Gorgeous, gorgeous girl. Ja i tak muszę wyjąć cały ten plastik, co tam jest. To, bo jakby ten welon jest za tym plastikiem. I ja, żeby ją wyciągnąć, to muszę to wszystko wyciągnąć. So, yeah. Dobra, I know this looks crazy. Ale musiałam to wyciągnąć, żeby ten welon. I teraz dopiero możemy jej odciąć łeb. Damn, that was a lot. Nigdy nie otwierałam jeszcze lalki, która miała tyle zabezpieczeń. Patrzcie, ona ma nawet tutaj włosy osobno zabezpieczone, także tak, musimy jej odciąć łeb. I tylko te włosy tutaj i to już będzie wszystko. Jeszcze tylko tutaj, żebym się mogła tu w ogóle dostać jakimś cudem. This is crazy. At this point, I don't give a fuck. Just let me have her. Let me have her. Jezus, jak ja nienawidzę tych tyle słów. I ja pili. Okej. She's free. U. Śmieci? <laughs> Wow, jaki piękny kolor włosów, w ogóle piękny niebieski. Nie no, cudna jest. <laughs> Wow. Patrzcie, jaka noga. Aha, nie widać nic. Sorry guys, I forgot you can't see shit. <laughs> Wow, jaka noga w ogóle. I ja. Jak ona tu wygląda? Uuu. To jest jakaś metka. Monster High Skullector 2025. Dobra. Tak wygląda nogi wyglądają. Myślę, że to jest ciekawe, jak to jest zrobione. Spoko. Ma jakby tutaj wykrojone to. Pół biodra. That's cute. Ciekawe. No i mamy zwykłą nogę. Okej. Dobra, zakryjmy ją. She's revealed. Okej, dobra. Może najpierw ogarnijmy sobie dodatki. Ona tutaj na głowie ma taki headpiece, który jej trzyma ten welon. A włosy pod spodem ma chyba normalne. W sensie nie ma tu żadnych grzywek, tylko takie, wiecie, całkowicie długie wszystkie. I tutaj jest ten robaczek. Mój tutaj ma jakąś czarną kropkę. No okej. But that's fine. Uszy ma takie małe. Tak. Mold twarzy 2025. W ogóle patrzcie na twarz. Jaka jest piękna.
Wow, she's so gorgeous. Ma piękne te oczy. I usta jej taki kształt. I tutaj te zęby, co widać. Ogólnie mega jest piękna. Jak mam wrażenie, że ma taki trochę brokatową skórę. Tutaj to teraz było trochę widać. Taką brokatową. You see this? Right. I tutaj mam ten headpiece też z tymi motylkami, która ona się przemienia na samym końcu filmu. I'm so sorry, jeżeli nie oglądaliście. That's not my problem. I tutaj mamy te róże, bo też jest motyw róży w filmie. Right. Tam, gdzie ona była pogrzebana. Tutaj w ogóle to chciałabym to zobaczyć, ale nie będę tutaj już takich rzeczy jak to zdejmować. Jak wygląda tutaj te żebra. Ale jak widzicie, są żebra. This is so sick. No i mamy sukienkę. Sukienka się składa w sumie z takich trzech warstw. Tutaj taki granatowy, tutaj taki niebieski, no i ta taka siateczka, która jest jakby w takie pajęczyny w sumie. Yeah. I tutaj strasznie się ładnie to świeci. Super. No i jeszcze tutaj góra. Tu mamy taki tiul. You see this? Wszystko mi się podoba. Mega jest piękna. I tutaj mamy też tą dłoń szkieletową i tutaj też mamy wstawioną po prostu jakby kość. No i piękna dłoń z obrączką. Hell yeah, pięknie. No i tutaj mamy taki sleeve. To jest fajne, ale zasłania to nam tą dłoń. Nie wiem, gdzie to powinno być. I tutaj mamy takie coś, jakby ten motyw tutaj też się pojawia właśnie na tym headpiece'ie. Tak. Jakby te, nie wiem, jak to się nazywa, no ale po prostu jakby roślina ta, co tam była, ta róża. I tutaj też jest właśnie ta ćma, motyl, I don't know. Tutaj na pewno są róże, więc to była róża, tak jak myślałam, tak. Right. Dobra. My, okej. A jeszcze zapomniałam pokazać, że jakby ten robak to są po prostu kolczyki. Tak, ten robak to są po prostu kolczyki. Dwa. Right. Ja myślę, że to będzie jak, że jej oko wypada. Mogli zrobić i tak, że jej oko wypada. Do odbisek. No dobra. I jeszcze mamy do ogarnięcia buty. Tutaj też mamy tą skarpetkę, tak samo jak tą rękawiczkę jakby. I tutaj mamy tak. Tutaj też się powtarza motyw jakby tych cierni. Tutaj mam też tego motylka.
Piękne są te buty i tutaj mamy z tyłu szkielet tego pieska. Frankenweenie Who. I tutaj mamy różę i nie wiem. To też chyba ma nawiązywać do tych cierni, nie wiem, jeżeli wiecie. Wow, buta je zdejmuję. Jeżeli wiecie, to dajcie znać. Mi się wydaje, że to nawiązuje dalej do tych cierni. But I'm not sure. Ok, zobaczmy, jak ona wygląda z tyłu. Właśnie do końca, do końca jej ciągnie się ten welon. Ma mega długie włosy i są w ogóle... Chyba mają dosłownie jeden kolor. Jeden granatowy kolor. I są bardzo miłe w dotyku. Oczywiście, że nie będę jej nic ściągać, ani robiła żadnego wash. Ona taka, jaka jest, zostaje. Ale te włosy są takie, że chyba raczej nie wymagają tego. So yeah, she's gorgeous. Teraz muszę tylko ogarnąć, jak ją wstawić na ten stojak, ale wydaje mi się, że ten stojak jest taki, że właśnie podpiera się tutaj o miednicę i trzyma za nogi. Let's see, bo to ma chyba wejść pod sukienkę. Tak? Ojej, chyba rzeczywiście to tak ma być, tylko że to się... Yo, this is crazy. Strasznie ona się... Strasznie ma te stawy tutaj luźne, przez to, pewnie przez tą kość po prostu to tak wygląda. Dobra, ja ją postawię i <laughs> wrócę. Dobra, nie mogę nagrywać z lampą, także zmiana teraz trochę, jak to wygląda, ale tak to widać ją teraz też w sumie w innym świetle. Ciężko było mi ją włożyć na ten stojak, bo strasznie jakby jej te nogi idą do tyłu. Ale chyba ogarnęłam, że to musi być po prostu najwyżej, jak się da. I tutaj jakby o miednicę się opiera. Także yeah. Zaraz ją pokażę Wam w innym, po prostu jak ona stoi. Dobra, moi drodzy, także tak ona się prezentuje na tle pudełka. I'm in love. Ja jestem nieobiektywna, bo to jest moja ulubiona w ogóle postać, mój ulubiony film. Just leave me alone. Musiałam się przełączyć na mój drugi telefon, także tutaj mamy troszeczkę lepszą jakość. Right. To ona w całej okazałości. W ogóle przepiękne są te buty. No, ona jest po prostu zabójczo piękna. That's just her. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Nie wiem, czy już wspomniałam, ale właśnie ją kupiłam na Korobie za 255 zł. Widziałam, że już kosztuje ona nieco więcej, ale uważam, że jest mega worth. I jest to moja pierwsza lalka Skullector. I'm so happy about it. Wszystko jest po prostu piękne. Tutaj mamy Emily. There she is.
Dobra, także mam nadzieję, że podobał Wam się filmik z openingu mojej pierwszej lalki Skullector. Nie wiem, czy pierwszej i czasem nie ostatniej, no bo jak mówię, ja nie chciałam ich nigdy zbierać. But this one, I just had to get her. Także nie wiem, czy jeszcze będę miała taką okazję, żeby nagrać taki filmik z openingu takiej lalki. So, you know. Nie mówię, że nie, nigdy. Zależy, co akurat zrobią. But this girl right here, she has a special place in my heart. That's why we have her right here. That's why I'm holding her. I can't believe this happened. Alright, but that's it. To było na tyle z tego filmiku. Żegnam Was Corpse Bride Emily i chomik Weronika. Girl, bye! Miśka. <laughs> Nowe pudełko. Nowe pudełko i pasuje.